Cześć, witam serdecznie z tej strony Kajo i reszta ekipy LiveTab, czyli Cineq.
Cześć, witam.
No i Jurek.
Siema.
Niestety bez Rabina, no ale on jest zajęty, jest dosyć późno i chyba poszedł spać albo coś w tym stylu. No przede wszystkim chciałbym zaznaczyć, że jestem chory, więc mówię trochę przez nos i zostałem, że tak powiem, skierowany do tego, że to ja mam tutaj zaprosić was na specjalną stronkę, ponieważ oni się wstydzą mówić chyba, nie wiem, no wszystko jedno. <laughs> Przede wszystkim tak, no witamy na naszym pierwszym audiologu. Na naszym pierwszym audiologu związanym z tym, iż dnia 19 września 2011 roku rusza oficjalny funpage na Facebooku. Juhu!
Tak, oficjalnie zapraszamy. Hello.
Tak, zapraszamy. Oczywiście link do stronki podamy w opisie, no i może jeszcze w filmiku.
I teraz jest w adnotacji, teraz jest taki ładny, pierdolny ekranik z linkiem.
<laughs> Aha, no to będzie też link. Także no co tu jeszcze dużo powiedzieć innego.
Więc jeśli nas lubicie oglądać, naciskajcie lubię to i zapraszamy do następnej zabawy.
Tak, wciskajcie.
Oczywiście na naszej stronie będą się pojawiały nowe filmiki, które będą także zamieszczane na naszej stronie na YouTubie. Będziemy tam zamieszczać...
Tak więc od dzisiaj nie musicie już polegać na module subskrybencji na YouTubie, który czasem jest zawodny, ale macie to wszystko już na Facebooku. Jeśli klikniecie lubię to, to już będziecie mieli wszystko do końca życia, bo nie da się usunąć stronek z lubię to. <laughs>
Da się.
Nie da się.
<laughs> No, ale nieważne.
Ja nie umiem.
No oczywiście na tej stronie będziemy tam zamieszczali, oprócz tego, że filmiki, tak, no to tam różne przeróżne inne rzeczy, nie wiem, zza kamery, tak, nie wiem, coś w tym stylu, jak jakieś śmieszne zdjęcia, tak, inne pierdoły. Inne pierdoły, jakie są pierdoły pisane na pierdzielonym Facebooku. No i co? No i serdecznie zapraszamy, co? Czyż nie?
No tak, dzięki wielkie, jeśli klikniecie lubię, to będzie to dla nas naprawdę bardzo duże wspomożenie, które nam nic nie zmieni w naszej twórczości, ale i tak wam dzięki za to, tak więc już się chyba żegnamy, bo cały temat został wyczerpany, tak więc żegna się z wami Cineq, Kajo
No.
No cześć, cześć.
i Jurek.
Żegnam, do następnego zobaczenia.
Do zobaczenia, cześć, do usłyszenia.